Dodatkowe małe zadanie aktorskie, bo tydzień temu mieliśmy jakieś zakłócenia na e, linii, na mikrofonie, więc udawajcie, jakbyście go nie słyszeli. Basia, dostałeś już trzy telekamery, jedną złotą. Jakie masz kolejne plany?
Że ja mam udawać, że mnie nie słychać?
Nie, nie, nie.
Nie.
To, to udaję, że nie było tego pytania wcześniej, bo coś się zrypało i nie mogli puścić.
Tak.
Aha, dobra.
Dobra. To zadajemy. Basia, dostałaś trzy telekamery, jedną złotą. Zastanawiam się, jakie masz plany zawodowe. Może marzysz o Hollywood?
<laughs> Czy marzę o Hollywood? Wiesz co? Y, nie marzę, ale jeżeli bym tam pojechała, pewnie bym poszła na jakieś castingi z ciekawości, aczkolwiek wiem, że tam jest bardzo trudno, bo wszyscy y, przychodzą wręcz ym, tabunami i wyglądają jak klony. <laughs> Tak słyszałam, nie byłam. Ym, I pewnie nie byłoby łatwo, no jakieś moje koleżanki po fachu były, niektóre rzeczywiście pograły trochę, niektóre nie bardzo. Na razie mam tyle tutaj w Polsce do, do roboty, że kompletnie o tym nie myślę.
A jakie masz plany zawodowe? No jak nie Hollywood, to co? No bo w Polsce masz już wszystko.
No nie mam wszystkiego, wiesz, jeszcze wiele ról.
Kryształowej kuli nie ma po pierwsze, nie?
Nie, nie mam jeszcze kryształowej kuli, jeszcze wiele ról, wiele projektów przede mną. Tak naprawdę to wiesz, można co chwilę robić coś nowego, pięknego, nowy tworzyć spektakl, nowy film.
A na przykład festiwale filmowe?
Mnóstwo.
Jakiś film na festiwalu filmowym?
No wiesz, no jak będę, jak zagram w filmie, który się nadaje na festiwal, to <laughs> pojadę na festiwal. <laughs>
A chciałabyś?
No pewnie, oczywiście.
A brakuje ci tego trochę w C V, no bo jesteś, nie, nie chcę nikogo obrazić, bardziej komercyjną aktorką, nie taką festiwalową.
No tak wyszło, bo wiesz, ta moja medialność zaczęła się od reklamy, więc, więc tak to poszło i rzeczywiście e, m, propozycje, które do tej pory dostawałam, to były raczej z mm, komedii romantycznych albo z komedii, albo z jakichś innych filmów, ale genera- generalnie komercyjnych. Były też w sumie propozycje z filmów em, bardziej ofowych, ale nie zebrano na nie kasy, no bo tu już wiadomo jest trudniej.
Mhm.
Widzisz, na te komercyjne zawsze jest kasa, a na te <laughs> niekomercyjne nie zawsze. Ym, No ale co, no wszystko przede mną.
A dostajesz jakieś propozycje z innych państw?
Nie, jakieś tam może miałam, nie wiem, castingi gdzieś, znaczy w sensie wys- coś wysyłałam do Rosji chyba, nie pamiętam nawet, ale nie, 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 nie byłam, jeszcze nie grałam. Aczkolwiek moi koledzy, na przykład Mateusz Damięcki e, czy Paweł Deląg sporo tam grali i w Rosji, i w innych krajach.